Cześć, witajcie, ja jestem Pioterek i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zbuduję taki DOLLHOUSE CHALLENGE, czyli e, Jezu, nie wiem jak to wytłumaczyć. E, taki malutki dom dla lalek, coś takiego, e, z otwartą taką przestrzenią. E, zobaczycie wszystko na filmiku, mam nadzieję, że wam się spodoba. Budowałem to naprawdę długo, bo w ogóle nie wiedziałem, jak się do tego zabrać, a zobaczyłem to na zagranicznym YouTubie, ogólnie nawet chyba na polskim YouTubie też to jest, widziałem. E, także też postanowiłem to zbudować, jak i wszyscy, to i ja oczywiście. W końcu jestem y, tym builderem takim, nie? Że buduję cały czas tylko w Simsach. E, także postanowiłem to zbudować, mam nadzieję, że wam się spodoba. Ogólnie styl to jest taki bardzo nowoczesny i postanowiłem właśnie zrobić y, z taką cegiełką w takim trochę industrialnym stylu, ale nie za bardzo. Taki nowoczesny połączony z e, takim indu- w sumie industrial i nowoczesny to prawie to samo. A może i nie? Sam już nie wiem. Jak wiecie lepiej, to poprawcie mnie w komentarzu i napiszcie, co tam u was. I możecie zadawać mi tutaj pod tym filmikiem pytania, to w następnym filmiku je, na nie odpowiem. E, także ja nie będę tutaj przedłużał i będę się z wami żegnał, bo nagrywam to naprawdę w nocy i mam nadzieję, że na jutro zdążę wstawić ten filmik. Także jeżeli zdążyłem wstawić to w niedzielę, no to napiszcie może mm, słowo dnia albo emotkę dajcie, nie wiem, serduszka zielonego. O. I to będziemy, wie- będę wiedział, że dotrwaliście do tego momentu i że wstawiłem to w niedzielę. E, także mam nadzieję, że odcinek wam się podoba. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Wszyscy zostawiają łapkę w górę, jeżeli wam się podoba. Jeżeli jesteście nowi, to zostawcie subskrypcję i dzwoneczek, aby być na bieżąco ze wszystkimi filmami. Także trzymajcie się, no i cześć.